Witam Was serdecznie. W tym filmiku bardzo krótkim chciałam Wam przedstawić top pięć podkładów bardzo, bardzo jasnych. Wiem, że macie problem z dobraniem podkładu dla bladziochów. Szczególnie jest to trudne, gdy firmy kosmetyczne serwują nam same ciężkie kolory w okresie zimowym, wczesnojesiennym. Najbardziej nam to doskwiera, gdy nasza skóra jest bardzo blada, taka typowo europejska i wschodnioeuropejska. Rozpocznę może od najważniejszego dla mnie podkładu, podkład MAkeup Atelier Paris, czyli tak zwany M A P. Jest to fluid wodoodporny i ten odcień, który Wam tutaj prezentuję, to jest F L W jeden N B. Seria N B jest to serią pigmentacyjną z dominującym pigmentem żółtym. Wiem, że ten żółtek właśnie jest przez Was najczęściej po prostu poszukiwany. Podkład ogólnie M A P, MAkeup Atelier Paris Fluid Wodoodporny, jest to podkład dość dobrze kryjący, tak bym go nazwała, o właściwościach właśnie wodoodpornych, który nie wygląda jak maska na twarzy, który bardzo długo utrzymuje się i który przede wszystkim nas nie zapycha, nie podkreśla rozszerzonych porów chociażby. Możecie sobie o nim poczytać na internecie, ale to, co też jest istotne, jeśli na przykład używacie Revlon ColorStay, to w porównaniu do naszego ukochanego Revlona, to sądzę, że on ma większe właściwości kryjące, przede wszystkim dłużej utrzymuje się na twarzy, a w porównaniu do S I Estée Lauder Double Wear to jest on od niego lżejszy, ale bardzo długo utrzymuje się. Ta kolorystyka jeden N B, kolor bardzo pożądany, jest naprawdę bardzo blady. Moja skóra to jest taka typowa tabula rasa, <laughs> dosłownie niczym biała kartka. Nie wiem, czy go zauważycie, bo moja skóra ogólnie jest blada, a ten podkład też jest, jest bardzo blady i właśnie ma ten dominujący żółty pigment. Jest nawet jaśniejszy od podkładów Bourjois i od na pewno Revlon ColorStay sto pięćdziesiąt dla cery tłustej i mieszanej. Także tak prezentuje się wodoodporny M A P. Jest to, tak jak wspomniałam, mój numer jeden. Innym bardzo jasnym podkładem jest już wspomniany Revlon ColorStay. Jeśli jeszcze z Revlonami nie miało się do czynienia, a wiem, że jest gro takich pań, takich dziewcząt, które dopiero rozpoczynają swoją przygodę z makijażem. Ja przedstawiam Wam dwa najjaśniejsze kolory. Podkład Revlon ColorStay dla cery tłustej i mieszanej ogólnie przedstawiam, bo one są troszeczkę jaśniejsze. Kolor sto pięćdziesiąt, czyli tak zwany buff z pigmentem żółtym oraz sto dziesięć Ivory, odcień najjaśniejszy, ale w zestawieniu do sto pięćdziesiątki myślę, że już to widzicie, że dominującym pigmentem jest tutaj róż. Niestety róż przez większość z nas nie jest on po prostu chciany. Wielu osobom pasuje, ale w większości jednak stwierdzam, że nie, głównie przez ten intensywnie różowy pigment. Nie wiem, czy go widać, pewnie nie.
Ale to są ogólnie dwa podkłady, jeśli jesteście bladziochami, to na które warto zwrócić uwagę. Trzeci podkład, niedoceniany, sądzę, jeśli chodzi o tutaj o kolorystykę polskiej marki Skin Balance, odcień stosunkowo nowy, bo jest to dwudziestka. Dwudziestka naprawdę jest bardzo jasna. To jest kolor nierozsmarowany, za chwileczkę rozsmaruję. Ten pigment również ma dominujący żółty pig-, żółty pigment, ten podkład, ale mimo wszystko od mapa jeden N B jest troszeczkę ciemniejszy. Dlatego jeśli map, na mapa Was po prostu nie stać, nie możecie sobie na niego pozwolić, bo to jest dosyć drogi podkład, a Revlon ColorStay odcień sto dziesięć Wam nie pasuje, bo jest za różowy, a sto pięćdziesiąt jest dla Was za ciemny, to alternatywą może być właśnie Skin Balance w, w odcieniu dwadzieścia. Tak się przedstawia tutaj opakowanie, jego cena jest na, na pewno korzystniejsza, on nie ma właściwości matujących, ale również dosyć długo utrzymuje się na twarzy, dlatego warto na niego też tutaj zwrócić uwagę. Inny jasny podkład, Bourjois Healthy Mix. Healthy Mix, serię tych podkładów na pewno doskonale znacie, bo one są też dosyć popularne, mają lekką konsystencję, długo utrzymują się na skórze, do tego ładnie pachną. Zapach myślę, że jest też istotny. I odcień pięćdziesiąt jeden i pięćdziesiąt dwa. pięćdziesiąt dwa ma więcej w sobie pigmentu też żółtego, a to jest pięćdziesiąt jeden, którego również zalec-, zale-, zaliczyłabym do tych bledszych kolorów. I top pięć, czyli jako piąty podkład wędruje Dermacol, Dermacol, Dermacol Cover, podkład kultowy, którego myślę, że też większość znacie. I ja teraz chciałam Wam zaprezentować odcień dwieście osiem. Niestety brakuje mi miejsca na mojej skórze. <laughs> To jest tutaj dwieście osiem, jest to podkład Dermacol, to jest podkład silnie kryjący w przystępnej cenie za niecałe szesnaście złotych macie na przykład, na macie naprawdę podkład bardzo, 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 bardzo mocno kryjący, jak prawie że żaden inny. dwieście osiem, tak jak widzicie, bardzo jasny kolor, minus jego taki właśnie, że on ma takie delikatne, e, może nie różowe, ale po rozmaniu, rozsmarowaniu, e, po rozmaniu, <laughs> jakby delikatne brzoskwiniowe tony. E, na pewno nie jest żółty, ale e, jest bardzo jasny. Dlatego jeśli poszukujecie czegoś do mieszania, bądź też podkładu, który po prostu Wam zakryje niedoskonałości, jednak będzie jasny, bądź też chcecie go zmieszać z czymś innym, to ten Dermacol też Wam polecam, e, bo kolor jest naprawdę bardzo jasny e, i, i, i możemy również sobie tutaj z nim podziałać. E, a na rozdanie w dniu dzisiejszym dla Was e, może powędruje Revlon. Revlon ColorStay w wybranym przez Was kolorze, dlatego jeśli macie ochotę na wspólną zabawę, no to zapraszam Was do komentowania. Opis zapewne jakiś będzie oraz wyniki ostatniego rozdania również znajdziecie w opisie poniższego filmiku, także zapraszam Was serdecznie, subskrybujcie kanał, zapraszam Was również na moją stronę ladymakeup kropka p l, gdzie możecie kupić wszystkie wymienione produkty, no i przede wszystkim Możecie troszeczkę więcej sobie poczytać o nich. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i do zobaczenia wkrótce w kolejnym filmiku.